Chyba wszystko, co?
Wszystko, Anita? Lecimy.
Do Valladolid.
Do Valladolid. Opuszczamy Holbox. Dzisiaj cel Valladolid. Tam zostaniemy na trzy dni i to będzie taka nasza miejscówka wypadowa. Wynajmiemy jakiś skuter i będziemy jeździć po e, do cenotach, po okolicznych atrakcjach. Transport cargo za mną.
Teraz będzie lepiej.
O, i teraz idziemy sobie. Zobaczcie, jak panowie jadą. Wszyscy na face. <laughs> Śmiesznie wygląda. Do pracy, dokładnie. Powiedziałem, że tutaj nie ma samochodów. Są samochody, ale to są po prostu miejscowe samochody miejscowej, powiedzmy, ludności. Ale turyści tutaj nie mogą jechać samochodami. Będziemy i zajadamy arbuzikiem. Jest mega słodziutki. Patrzcie, jak wygląda typowe śniadanie w Meksyku. Wchodzisz, bierzesz tacosa, pan ci nakłada mięso. Tutaj są dodatki. Dodatki, <laughs> Mexican tacos, si. <laughs> I tutaj pan, pan nakłada mięso, my sobie polewamy sosami i jemy. Pyszne. Za jednego tacosa po dwadzieścia e, meksykańskich peso. Jesteśmy w Valladolid, więc idziemy do hotelu. Później jakieś cenoty, myślę. Coś się zobaczy. Zameldowaliśmy się. Jesteśmy w pokoju i zaraz ruszamy na cenotki. Jaki piesek.
Idziemy do naszej pierwszej cenoty. Cenoty Majów. I będziemy mieli spotkanie z szamanem, który e, oczyści nas przed wejściem do cenoty. Jest bardzo kameralnie. Jesteśmy jako jedyni. Jesteśmy też blisko zamknięcia, więc liczymy, że będzie naprawdę mało osób i będzie fajna chillerka. Tam jest szaman. Ten biały. Dobra.
Anda sawichin kesha santo hatun kin k'atak ti yuntzil kutzil tex ik'tun tabelexan. Mayun k'ujan k'aba yuntzil kink'at mas tek texub'e kichkelen kuxta. Tulakale ik'oyan tabele xo yuntzil kuntzalik tun tex. Wayan tun k'ujan tawin kilele yuntzil kun xejtek yonu. Eventos yuno lete tun kuk'atik tun tun yete kichkelen yuntzilo. Kuxtak kink'atik texu kichkelen bendición yuntzil yeto kichkelen be felicidad uchak'uchlex.
Wow. Jak się czujesz?
Oczyszczona. Ale fajne to było.
Ale nieźle. Ale to było naprawdę ciekawe takie przejście. Ten pan to w ogóle też jakiś potomek Majów, bo taki niski.
No tak, taki w ogóle nawet wygięty.
No. Niesamowite. Idziemy dalej. Schodzimy do naszej pierwszej w życiu cenoty. To jest niesamowite miejsce. Zaraz zobaczycie. Patrzcie na to. O, jaki podwodny świat. W tej cenocie można skakać do wody. Tu jest lina, po której można skakać, albo można skakać stamtąd. Z kilkunastu metrów. Gdzieś. Można skakać też tutaj.
Tam, tam, a ty nie wyszedłeś.
Skoczyłem. Skoczyłem. Udało się. Tam jest ta lina, po której się tak buja i się tak skacze do środka. To na wyjściu dowiedzieliśmy się, jak głęboka jest ta cenota. I tak, od powierzchni wody w głąb ma czterdzieści metrów. Ponad powierzchni, czyli ta cała jaskinia ma dwadzieścia metrów, a ta lina, po której skakałem, na której się bujałem, platforma jest na siedmiu metrach nad poziomem wody. Czyli Kurczę, szkoda, że tego nie nagrałem, ale oddaliśmy pranie do pralni. I oczywiście dogadaliśmy się po hiszpańsku.
Migowemu.
Po migowemu. Czekaj, to jest to taki Spanglish, Spanglish, o. Czyli hiszpańsko-angielski taki, znaczy bardziej po hiszpańsku, pani nie mówiła nic po angielsku. Ale
Pani nic nie mówiła praktycznie.
no, <laughs> dokładnie. Teraz idziemy do centrum Valladolid i tam jest jakaś muzyka od dziewiętnastej podobnej. Idziemy, szukamy coś do jedzenia, ale będzie ciężko chyba. Nie sądziłem.
To jest taka uliczka z butikami.
Eres la perla más hermosa del Caribe, eres la bella isla de Cozumel. Yo me voy a Cozumel, qué lindo es mi Cozumel.